Wysuwny wyłącznik powietrzny składa się z dwóch części – kasety i wyłącznika. Wyłączniki tego typu ułatwiają konserwację oraz użytkowanie instalacji. Aby wyjąć wyłącznik z kasety, nie potrzebujesz specjalnych narzędzi. System pozwala również na określenie pozycji wyłącznika w kasecie. Przed rozpoczęciem obsługi zwolnij sprężynę załączającą oraz otwórz styki główne wyłącznika. Naciśnięcie przycisku Włącz spowoduje zwolnienie sprężyny. Naciśnięcie przycisku Wyłącz spowoduje otwarcie styków głównych. Indykatory powinny wskazywać stan otwarcia wyłącznika i nienaładowanej sprężyny. Umieść wyłącznik na prowadnicach i wsuń go do wnętrza kasety. Weź korbę i włóż ją w gniazdo mechanizmu zmiany pozycji. Potwierdź położenie rozłączony za pomocą klawisza potwierdzenia pozycji, który znajduje się obok mechanizmu wysuwania. Następnie obracaj korbą w prawo, aby wsunąć wyłącznik. Wyłącznik przechodzi do położenia testowego. W położeniu testowym styki główne wyłącznika nie są podłączone do obwodu głównego, natomiast obwody sterowania są podłączone. Umożliwia to sprawdzanie styków pomocniczych napędu silnikowego oraz cewek sterujących wyłącznika, jednocześnie zapewniając rozłączenie obwodów głównych. Aby ustawić wyłącznik w pozycji załączony, potwierdź położenie test, a następnie obracaj korbę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wyłącznik przeszedł w pozycję załączony. W położeniu załączenia zarówno obwody główne, jak i pomocnicze wyłącznika są podłączone. Aby wysunąć wyłącznik, weź korbę i włóż ją w gniazdo mechanizmu zmiany pozycji i potwierdź położenie pracy. Za pomocą przycisku potwierdzenia położenia, który znajduje się obok mechanizmu wysuwania. Obróć korbę w lewo, wyłącznik przejdzie do pozycji testu. Aby ustawić wyłącznik w pozycji rozłączony, potwierdź położenie test za pomocą wskaźnika potwierdzenia pozycji i przekręcaj korbę w lewo. Aby wysunąć wyłącznik. Wyłącznik osiągnął pozycję rozłączony. Aby wyjąć wyłącznik, zwolnij prowadnicę i wyciągnij je z kasety. Wykorzystaj uchwyty transportowe do zdjęcia wyłącznika z prowadnic.